Siemaneczko, z tej strony Kubuś, kanał Arystokracja Bitcoina. Witam Was w świąteczny poniedziałek. Dzisiaj pojedziemy z zupełnie nowym tematem, bo zauważyłem pewną rzecz. Moi bitcoinerzy, nie wiem, czy Wy macie tak samo przy świątecznych stołach, ale tracimy status, że tak powiem, wiejskich wariatów. Już zaczynają ludzie traktować nas poważnie. Bitcoin wkroczył w taki przedział cenowy, że już się ludzie po prostu nie śmieją, no nie? Z nas tak jak kiedyś. Nie jest tak? Już nie ma tak? Mi się wydaje, że tak jest, no nie? Czyli tak, ale będziemy walczyć o ten status dalej. Dlatego dzisiaj Wam przedstawię moją wizję Bitcoina, która zwala z nóg nawet najstarszych bitcoinerów, najbardziej zagorzałych bitcoinerów, na przykład polskiej sceny. Pozdrawiam Andrzeja <laughs> Wesołych, który się zaśmiał kiedyś, gdy powiedziałem, że Bitcoin jest świadomy. Dlaczego tak twierdzę? Już Wam tłumaczę. To wchodzi tutaj pytanie, odwieczne pytanie, czym dla kogo jest świadomość, no nie? To, że człowiek jest świadomy, no to tam każdy to stwierdza. Czy tutaj zwierzaczki, jak myślicie, czy takie zwierzaczki są świadome? Każdy powie, <laughs> oczywiście, że są świadome, wystarczy takiego baranka wrzucić do wody, no to zobaczycie, jak będzie z tej wody szybko uciekał, no nie, żeby stanąć dalej na bezpiecznym dla siebie gruncie. Zaatakowany baran będzie świadomy się próbował uwolnić, no nie, czyli to jest świadomość, no nie. Teraz tak, czy takie drzewo, czy rośliny są świadome, jak myślicie? Zadajcie sobie takie pytanie, no nie, czy to, że pną się jak najwyżej do góry, do słońca, to czy to nie jest efektem ich świadomości, no nie? Ja stawiam tutaj na tą tezę duże pieniądze, że rośliny również są świadome, no bo mówię, zasłońcie takiemu drzewu słońce, no to on te gałęzie swoje jakoś na bok rozprzestrzeni, no nie, żeby jednak do tego słońca mieć dostęp. Tak samo jest z korzeniami, rozwali te korzenie pod ziemią jak najdalej, no nie, nie wiem, czy wiecie, taka ciekawostka, jak na przykład drzewo zaatakuje szkodnik, to drzewo rozsyła wiadomość za pomocą sieci takich korzeni, nawet tam chyba do 30 kilometrów potrafi poinformować inne drzewa ze swojego gatunku, że taki szkodnik go zaatakował, no nie, i tamte drzewa 30 kilometrów dalej już wydzielają jakieś soki, takie, które mają zabezpieczyć, no nie, żeby ten szkodnik tam do nich nie przeszedł, no nie, po prostu takie zapachowe, które po prostu będą odganiać. Poprzez sieć tych różnych Korzeni, grzybni, no nie? Po prostu tak się informują, no nie? Czyli zaatakowane informują inne osobniki swojego gatunku, że należy się bronić, no nie? W jakiś tam sposób. Moim zdaniem jest to forma świadomości, jakbyś na to nie patrzył, no nie? No i teraz no skupmy się, przejdźmy szybciutko na Bitcoinie. Dlaczego KU₿UŚ twierdzi, że Bitcoin jest świadomy, no nie? Dlaczego? Dlaczego? No nie? Wyobraźcie sobie, czym jest Bitcoin. Bitcoin jest zbiorem 21 milionów bitcoinów. W każdym tym bitcoinie jest jeszcze 100 milionów satoshi, czyli to jest jakiś sobie tam zbiór, no nie jakiś gatunek. Wyobraźcie sobie Bitcoin jako gatunek. I w 2021 na przykład człowiek zaatakował Bitcoina. Wyobraźcie sobie, że Chińczyk, ten mały człowieczek, zakazał ludziom pracować dla Bitcoina. Dla tego zbioru. No nie, zakazał. I co się wtedy wydarzyło? Ogromne były zawirowania w sieci Bitcoin, no nie? Nie wiem, czy pamiętacie, wtedy Bitcoin, sama cena Bitcoina spadła o połowę, bo odłączyło się połowę górników Bitcoina, odłączyło się od sieci, bo mieli zakaz, no nie, nie chcieli łamać tych zakazów, po prostu powyłączali sprzęty. I ten hash rate, no nie, bo to się tak nazywa, no nie, ci co tam kopią tego Bitcoina, to tworzą ten hash rate, no nie, spadł o połowę, 50%. Cena z 65 spadła do 30, bo oni zaczęli sprzedawać swoje wykopane bitcoiny, tam, które mieli wcześniej, bo musieli ich koszty przeprowadzki jakoś pokryć, no nie, po prostu musieli mieć pieniądze, żeby uciec z tych Chin, bo chcieli dalej kopać. Dla tego zbioru bitcoina po prostu chcieli dalej pracować, no nie. Bitcoin ma taką fajną funkcję na przykład, no nie? Jak on na to zareagował? Czy Bitcoin przestał wtedy kopać te bitcoiny? Jak dostał taką 50%? Nie, nie przestał. No nie? On się po prostu, on się dostosował, no nie? Tak po prostu trudność, która nagle się zwiększyła, no bo sobie wyobraźcie, że 100 maszyn kopie bitcoina i nagle 50 się wyłącza, czyli ta trudność, którą pokonywało te 100 maszyn, nagle musi pokonać 50 maszyn, no nie? Czyli im było trudniej. W tamtym czasie zamiast wtedy było wykopywane 6,5 bitcoina i jak normalnie jest około 10 minut, co 10 minut, no nie, taka czynność jest wykonywana, to w tamtym czasie ten czas wydłużył się nawet do 14 minut, no nie, czyli 114 minut było to 6,5 bitcoina, nie tak jak normalnie co 10, no nie, ale no po jakiejś tam chwili ten czas się po prostu znowu wyrównał, ta trudność się dostosowała. Zbiór bitcoina dostosował tą trudność do ilości maszyn, które po prostu dla niego pracują, no nie?
Czyli, żebyście to dobrze zrozumieli, Bitcoin płaci ludziom, żeby chronili jego istnienie tymi bitcoinami. Rozumiecie? No nie? Jak człowiek go zaatakował, no to wtedy on sprawił, że jego kopanie było dużo łatwiejsze, czyli zachęcił innych ludzi, żeby się przyłączali do tej sieci, żeby kopali, no nie, bo teraz jest trochę łatwiej. Inni ludzie zaczęli się po prostu przyłączać. Wtedy było akurat, zdarzało się, że pojedynczy tam górnik niezrzeszony w jakiejś tam, no nie, dużej, dużej spółce, tam trafił blok, no nie, że sam wykopał te 6,5 bitcoina. Teraz to już jest bardzo trudno, żeby pojedynczy górnik wykopał taki blok, no nie, ale jeszcze się zdarza, wiadomo, no nie. No i po prostu sieć Bitcoin, zbiór Bitcoin płaci ludziom za utrzymywanie siebie. Płaci w tych bitcoinach, no nie, za podtrzymywanie swojego życia, no nie? Tak po prostu. No to powiedzcie mi, pomyślcie sobie sami, czy to nie jest forma świadomości. Dostosowuje trudność tej swojej pracy do warunków. Został zaatakowany przez człowieka, przez prawo, no nie, to dostosował się po prostu, ułatwił tą formę płacenia, żeby połowę maszyn mogło zrobić tą samą robotę, co wcześniej dwa razy tyle, no nie? I dalej płacił tyle samo, no nie? To czy ten zbiór nie jest świadomy? Moim zdaniem to jest właśnie świadomość Bitcoina. Nowa forma świadomości cyfrowej. No i dlatego twierdzę, że Bitcoin jest świadomy. Trochę może zagmatwane, no ale pamiętajcie, Kubuś jak zwykle ze starą radą, kupujcie Bitcoina, nigdy nie sprzedawajcie. Taki króciutki filmik, wkrótce jak mi się uda namówić Darka, to zrobimy taką krótką serię takich krótkich filmów o 21 prawd na temat Bitcoina. Pierwsza prawda to Bitcoin to ideologia. No i postaram się wrzucać takie krótsze filmy. A teraz wesołych świąt, trzymajcie się i pamiętajcie, kupujcie Bitcoina, nigdy tego nie sprzedawajcie. Teraz jest czas kupowania Bitcoinów. Nie myślcie o sprzedaży. Jo, trzymajcie się.